Witam Was serdecznie w sklepiku przy sobocie.
The Bluetooth device is ready to pair.
Parę klientów przyjechało, a ja zamówiłem takie ławki. Za grosze, dosłownie za grosze. Widać, że były robione z jakichś byle jakich desek. Ale chodzi o to, żeby one wytrzymały, nie? Tutaj dla klientów. Zobaczymy, jak się będą sprawowały. Z wewnątrz są tak zrobione. A z zewnątrz zaraz zobaczymy, tylko zrobię unboxing. Unboxing to się tak nazywa, nie? Unboxing, zrobimy unboxing. Zobaczymy, jak wyglądają. Zapraszam Was za chwilę. No, ławka wygląda tak. Wysoki połysk, widzicie? Wysoki połysk. Jest dosyć stabilna, no jak nikt nie będzie na tym skakał, to widać, jak chłopaki malowali, jakim z pędzla kapało. Nie wiem, czy to widzicie pod tym, ale ja to widzę. No i taka ławeczka. Dosyć są stabilne, widać. 7,5 dolara za jedną. Z materiałem i z wykonaniem 7,5 dolca. 7,5 dolca to nie jest tak dużo, nie? No i mam takie dwie. Także będę miał dla klientów, niech sobie siedzą, niech się cieszą. No, ławki wyglądają następująco. Widać, że są robione z jakichś odzysków, ale to nie o to chodzi, o to chodzi, żeby się... Tamto zobaczę, tamtą ławkę. Tak? Tamta jest super, superancka. Tutaj takie dwie. A muszę te śmieci pozbierać. Śmieci z mojego sklepiku. <laughs> No, trzeba będzie je pozbierać ze śmieci. Deszcz. Deszcz się zapowiada. Zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy, że klienci będą siedzieć tam. No, dzisiaj weekend to... What you doing, Bila? No. Tu przed wejściem sobie takie robi, żeby mu się nie wnosiło się tych, no, po deszczu tego piachu, żeby do tego. Tylko może to lepiej wzdłuż położyć, nie? Dyla, happy. Dobre? Dobre. <laughs> Dyla powiedział, że ławki są dobre, to są dobre. Sklepik ogarnięty, zobaczcie, co się dzieje za mną.
O, to idzie w moją stronę, muszę pędzić do chaty. Ławki zrobione, rozliczenie zrobione, towar dowieziony. W sobotę, w poniedziałek będą klienci, bo teraz niestety, ale nie ma. Nie wiem, czy jeszcze do apteki nie będę musiał iść, zobaczyć za pewną substancją. Po prostu za cynkiem. Cynk. <clears throat> Chodzi o sraczkę, jeżeli... O. Chodzi o to, jeżeli macie rozwolnienie. Hi guys! Chłopaki już... To są moi kumple, już myją mi samochód za darmochę. No. Jak musicie jeść cynk, tylko że to jest taki cynk inny, to nie, jak wam to określić, to jest taki, który lekarz przepisuje, jak masz rozwolnienie, to tutaj przepisują tabletki na rozwolnienie i od razu przepisują ci taki cynk w tabletkach. I ten cynk trzeba jeść, bo on tłucze jakieś tam bakterie, wybija i pomaga w utrzymaniu prawidłowej flory i odpowiednio zabezpiecza odpowiednią ilość śluzu w jelitach. Tak działa cynk na układ pokarmowy. O, tu jakiś gościu, co mnie nie zna, ale już mnie zna. Nie widzą, to już to krzyczą hello. Dobra. Muszę się sprężać trochę. Zobaczcie, co się tu będzie działo zaraz. Idę jeszcze do jednej apteki, kurde, mam tylko rzut beretem do domu, ale nie wiem, czy zdążę. Bo to dosyć szybko napyla, nie? Wiecie, tutaj jak przyjdzie deszcz, to albo kapuśniaczek wypada przez 3 dni, albo kurde przyjdzie taka ulewa, że tutaj wszędzie będzie powódź. Dlatego oni porobili tu odwodnienia wszędzie, nie? Bo tu się woda wlewała normalnie. Zygmunt, dzięki. Zygmunt otworzył drzwiarka. Apteka chyba jest otwarta, co? A. Patrzę stąd. Dobra. Otwarta. Dobra, idę się zapytać, czy mają ten cynk, bo wszyscy chcą mi wcisnąć cynk, ale zwykły cynk z witaminą B6, który kosztuje 15 dolarów. A nie, ja nie chcę takiego cynku, ja chcę zwykły taki na flaki, na rozwolnienie. Tutaj były miejsca, tu widzicie, tutaj były kiedyś lody, tu były pani z fajkami i nic nie ma. Wszystko poszło za drogi koszt chyba utrzymania tego wynajmu. Widzicie, gościu waży jabłka w koszulkach razem z ubraniem, razem z tymi koszulkami waży jabłka i później parę gramów na jabłkach zarabiają. Nie? Nie wierzę, żeby oni kupowali na kilogramy te jabłka z tymi koszulkami. Ale całkiem możliwe.
Kupiłem sobie jajka na jutro na śniadanie. Nie będę szukał. Resztę mam. O, fryteczki by się zeżarło, nie? No, jakie różne rodzaje fryteczek. Dobra, pędzę do domu, bo mnie chudzian złapie. Maxi. Już daję popalić, nie zdążyłem za suchego, ale może mi się uda przeskoczyć jeszcze, zanim przyjdą te... Zygmunt, otwieraj! Dobra. Dopiero zaczyna. Dopiero zaczyna. Dobra, pędzę, nie zawracam wam głowy. Ole bambus, ole. <laughs> Zawracam wam głowy, nie? Ale powiedziane, jeszcze wam pokażę, jak chłopaki jadą sobie. Meble wiozą. Przypatrzcie się teraz. Będę ich mijał. A, się zatrzymali, ale tam jadą dalej samochody. Hello guys. Hello. <laughs> Dobra, zatrzymał się, żeby mnie przepuścić. Chłopaki zadowoleni sobie siedzą. O. YouTube! Cieszę się, że będą na YouTubie. Dobra, bo się pada coraz gorzej. Pędzę. Na razka, hej. No, słuchajcie, zdążyłem w ostatniej minucie. Widzicie? To się porobiło, świata nie widać. A tu mamy taki kawałek ładnego nieba, a tutaj od razu Hujan. Tak się nazywa deszcz w Indonezji. Hujan. Zobaczcie, jakie krople. No, zdążyłem w ostatniej chwili się schować do domu. Prawie wszystko załatwiłem, prócz tego magnezu, bo niestety magnezu nie mają w aptekach. Nie magnezu, cynku, tego cynku na sraczkę. Chcieli mi wcisnąć cynk taki drogi, ale nie wziąłem. To zobaczycie, jak szybko tutaj na ulicy będzie rzeka. Momentalnie. Poczekam, później wam jeszcze nagram, jak już się rzeka zrobi.